Witam już w czwartym odcinku z serii Astro News. Będzie to jedyny odcinek w kwietniu poruszający temat wszystkich rakiet, które polecą przez ten miesiąc, a tematem przewodnim tego odcinka będzie pierwszy komercyjny start rakiety Falcon Heavy, a więcej informacji po intrze. Zapraszam do oglądania. Powinienem jeszcze wspomnieć o starcie dwóch sojuzów, ale mówiłem o tym w zeszłym odcinku, jeśli ktoś nie widział, link w opisie oraz w prawym górnym rogu ekranu. W niedzielę siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku po raz pierwszy w historii w celach komercyjnych ma wystartować rakieta Falcon Heavy na pokładzie z satelitą ArabSat A. Ta satelita jest wyprodukowana przez firmę Lockheed Martin dla Arabskiej Organizacji Łączności Satelitarnej. Zostanie umieszczona na orbicie geostacjonarnej, a jej zadaniem będzie dostarczanie telewizji, internetu, telefonu i bezpiecznej komunikacji klientom na Bliskim Wschodzie, w Afryce i Europie. Jeśli w tym odcinku zachowałbym zasadę, że w jednym materiale mówię tylko o dwóch następnych tygodniach, to odcinek musiałby się skończyć w tym momencie. Ale z uwagi na to, że w kwietniu planuję wypuścić dużo materiałów, to cały kwiecień skompresuję do jednego odcinka, który właśnie teraz oglądacie. dziesięć dni po Falconie Heavy ma polecieć rakieta Antares dwieście trzydzieści. Jest to rakieta należąca do amerykańskiej firmy Northrop. Jej ładunkiem będzie Cygnus C R S, który jest dwunastym planowanym lotem bezzałogowego statku kosmicznego Orbital A T K Cygnus i jego jedenastym lotem do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej w ramach umowy z NASA. Ostatnim startem w kwietniu, którego znamy datę, jest misja C R S siedemnaście, podczas której SpaceX za pomocą swojej rakiety Falcon dziewięć wyśle dostawę zapasów na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Start rakiety ma zostać przeprowadzony dwudziestego piątego kwietnia. Pora teraz przejść do startu rakiet, które mają odbyć się w kwietniu, ale nie znamy ich daty startu. Takich startów w tym miesiącu ma się odbyć dziesięć. A jakie to konkretne mają być? Dowiecie się już za chwilę. W tym odcinku zacznijmy może od Nowej Zelandii i ich rakiet, ponieważ w tym miesiącu według planów ma polecieć aż pięć rakiet. Do każdego startu przewidziana jest ta sama rakieta Electron. A oto pięć ładunków, które według planów mają wynieść te rakiety. Pierwsza misja, o której opowiem, to misja Outernet and CubeSat, podczas której w przestrzeń kosmiczną mają polecieć miniaturowe satelity, czyli właśnie CubeSat o znormalizowanych rozmiarach. Podstawowa jednostka ma w momencie wystrzelenia objętość jednego litra o wymiarach kostki dziesięć centymetrów na dziesięć centymetrów na dziesięć centymetrów i masę do jednego kilograma i trzystu trzydziestu gramów. Następną misją jest misja o nazwie, której naprawdę nie chce mi się wymawiać, więc widzicie ją teraz na ekranie.
której celem jest wysłanie paru satelit do obserwacji Ziemi dla firmy Canon Electronic. Kolejny start, który ma odbyć się z terenu Nowej Zelandii, to misja BlackSky Global cztery, której celem jest wysłanie satelity do obserwacji Ziemi dla firmy Black Sky. Przedostatni start nowozelandzkiej rakiety Electron odbędzie się na potrzeby przemysłu lotów kosmicznych. Może się to wydawać nieco enigmatyczne, ale założenie dla tej misji jest bardzo proste, ponieważ ma ona wysłać liczne małe satelity dla klientów rządowych i komercyjnych na orbitę synchroniczną ze Słońcem. O ostatnim starcie nowozelandzkiej rakiety wiemy niewiele, ponieważ misja, która nazywa się Flock, w swoim opisie ma napisane tylko tyle, że będzie to lot na orbitę synchroniczną ze Słońcem, więc możliwe, że ładunek jest jeszcze nieznany lub ładunek jest tajny. Na ten miesiąc zamknijmy rozdział nowozelandzki i zajmijmy się teraz wojskami rakietowymi przeznaczenia strategicznego Federacji Rosyjskiej, ponieważ w tym miesiącu będziemy mieli do czynienia z trzema startami tego wykonawcy. Wojska rakietowe przeznaczenia strategicznego w tym miesiącu planują trzy starty rakiety, lecz żadna z nich na ten moment, w którym tworzę scenariusz, czyli drugiego kwietnia, nie ma zaplanowanego żadnego ładunku. Mówię to w ramach ciekawostki, ponieważ nie będę się rozwodził nad rakietami, które nie mają podanego ładunku i daty startu, więc lecimy dalej, chociaż może nie tak dalej, bo zostajemy w Rosji, lecz tym razem zajmę się już Rosyjską Agencją Kosmiczną, która na ten moment w kwietniu planuje tylko jeden start. Pomijając ten, który odbył się czwartego kwietnia lub się odbędzie, bo jeszcze nie wiem, kiedy dokładnie opublikuję ten materiał, ale przypominam jeszcze raz, wcześniejszy start omówiłem w poprzednim odcinku. Choć i ten start nie zasługuje na jakąś dłuższą rozkminę, ponieważ i w tym nie ma podanego ładunku, jedynie rakieta, którą jest Sojuz dwa kropka jeden A. Może to wynikać z tego, że Rosjanie nie chcą podawać ładunku z tak dużym wyprzedzeniem. Jeśli czegokolwiek się dowiem na temat tych rakiet, będę na bieżąco informował w nadchodzących materiałach, nawet jeśli nie będą dotyczyć lotów kosmicznych czy startów rakiet. Więc zachęcam do zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. A na sam koniec odcinka, ponieważ będzie to ostatni lot w kwietniu, o którym wiem na ten moment, zajrzyjmy do Chin, ponieważ tamtejsza rakieta Long March trzy A będzie startowała, a przynajmniej taki jest plan, żeby wyniosła satelitę Beidou trzy, czyli chiński odpowiednik systemu G P S, który ma składać się z trzydziestu pięciu satelitów i według planów ma zostać ukończony w dwa tysiące dwudziestym roku. Inżynierowie z Chin twierdzą, że ich system Beidou trzy osiągnie dokładność na poziomie jednego milimetra, czyli będzie dziesięć razy dokładniejszy niż najlepszy poziom amerykańskiego G P S-u.
SpaceX pracuje nad prototypem statku Starships, który został już przetestowany w miejscu testów. W statku zainstalowano jeden silnik Raptor, który będzie użyty podczas krótkich skoków na wysokość maksymalnie kilku kilometrów. W ostatnim tygodniu firma przeprowadziła serię testów związanych z tankowaniem rakiety, jednak nie uruchomiła jeszcze silnika. Jeśli dotrwałeś lub dotrwałaś do tego momentu, chciałbym Ci podziękować oraz zaproponować do zrobienia trzy rzeczy. Zasubskrybowanie tego kanału, zostawienie łapki w górę oraz napisanie w komentarzu, który start Twoim zdaniem będzie najciekawszy. Powiem jeszcze coś, co powtarzam już od kilku, jak nie kilkunastu odcinków, co oczywiście wcale nie jest nachalną autopromocją. A ja chciałbym podziękować za parę minut uwagi i poświęconego czasu na obejrzenie tego filmu. Zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki, mam nadzieję, że w górę. Jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję do usłyszenia.